Cześć! Patrząc na popularność rogalików z jagodami i jagodzianek w ostatnim czasie, widzę, że przepisy na jagody jeszcze się Wam nie znudziły, więc dziś podrzucam do przetestowania mięciutkie i puszyste ciasto, które pozostaje miękkie nawet po kilku godzinach bez przykrycia. Idealne na grilla, na wyjazd, na drugie śniadanie, jako przekąska dla dzieci nad jezioro. Uprzedzam, że uzależnia. Przepis ten możesz również zrobić z malinami, truskawkami, borówkami czy porzeczką. A przy okazji, jeśli masz ochotę, naciśnij przycisk subskrypcji i powiadomień. Mi będzie bardzo miło, a Ty dostaniesz informację o każdym nowym przepisie. Zaczynamy od rozczynu. Pół szklanki ciepłego, niegorącego mleka, 25 g świeżych drożdży, możesz też użyć 7 g drożdży suszonych, jakich używać napisałam pod filmem. 1 łyżka cukru, wymieszaj razem. Dodaj 2 pełne łyżki mąki i całość ponownie wymieszaj. Odstaw na 10 minut. Rozczyn w tym czasie powinien lekko urosnąć i wyraźnie zgęstnieć. I teraz jedno duże jajko rozmieszaj z 5 łyżkami cukru. 1 i 2/3 szklanki mąki pszennej, pół łyżeczki soli, jajko z cukrem i cały rozczyn, który już do tego czasu powinien być gotowy. Wyrabiaj przez 10 minut, po czym dodaj jeszcze 50 g roztopionego masła i wyrabiaj kolejne 5 minut. Następnie ciasto przykryj ściereczką i odstaw na godzinę półtorej do wyrastania. Wyrośnięte ciasto wyłóż na stolnicę, podsypując mąką, bo ciasto jest dosyć rzadkie i klejące. Podziel na 8, 10, nawet 12 części, jak wolisz. Ja zrobiłam 8 standardowych, takich powiedziałabym sklepowych drożdżówek, średnicy 12 cm każda. Następnie uformuj płaską, okrągłą drożdżówkę. Na środku zrób wgłębienie i całość ułóż na wyłożonej papierem blasze z piekarnika. 250 g czarnych jagód świeżych lub mrożonych, 3 łyżki cukru do smaku, jedną płaską łyżkę mąki ziemniaczanej, przy mrożonych jagodach może być pełna. Wymieszaj razem i napełnij wgłębienia w drożdżówkach. Po czym odstaw całość na 20 minut. 5 łyżek mąki pszennej, jedną pełną łyżkę miękkiego masła, 2 łyżki cukru. Wymieszaj palcami, aż powstanie kruszonka. Następnie każdą wyrośniętą drożdżówkę delikatnie posmaruj jajkiem, posyp kruszonką i od razu wstaw do piekarnika nagrzanego do 180 stopni bez termoobiegu lub 160 z termoobiegiem. Drożdżówki piecz około 20 minut lub do złotego koloru, a po upieczeniu od razu wyjmij je z piekarnika i zostaw do wystudzenia. Wystudzone możesz jeszcze polukrować. Przepis na lukier znajdziesz w opisie pod filmem. Smacznego! A jeśli szukasz prostych przepisów, które zawsze wychodzą, dobrze opisanych i pokazanych, kup moją książkę. A ja wezmę Cię za rękę i przeprowadzę krok po kroku do wypieków z pełnym sukcesem, o jakich nawet nie marzyłaś czy marzyłeś. Sprawdź sklep.orchideli.com. Zapraszam.